Do pięknej starej wioski SmileSlowa jego przyjaciele zaczęli coś przywozić do wioski. Przywozili różne rzeczy wielkimi ciężarówkami. Ale pytanie, po co to robili? Sprowadzali naprawdę dużo różnych rzeczy, wiele skrzynek. Tylko po co? Na co tyle rzeczy, tyle skrzynek? Oglądajcie do samego końca. Kto mnie widzi, to szybko klika łapeczkę w górę. Gdzie jest SmileSlow? Gdzie się ukrywam? Piszcie komentarze, łapkujcie. Jestem ciekawy, ile osób zgadnie. Dlatego, że moi przyjaciele tam jadą, o tutaj właśnie się skrywam w krzaku. <laughs> Ha, kto zgadł, jestem ciekawy. Kliknijcie łapeczkę, jeśli mnie dobrze widzicie, bo się naprawdę serio ukrywam. A tam jadą moi przyjaciele wielkimi ciężarówkami. Jest Alek oraz Patty. A czy wiecie, że coś nowego wleciało na sklep smileslow.pl? Jeśli nie wiecie, to ja wam powiem, bo wleciało nowe zdjęcie ze Sebkiem! Jego autografem! Już jest nowe zdjęcie z autografem Sebek i SmileSlow, dołączane do każdego zamówienia na sklepie smileslow.pl. Twarz Sebka jest pokazana na zdjęciu wraz z jego autografem po złożeniu zamówienia. Wbijajcie sprawdzić na sklep smileslow.pl. Twarz Sebka oczywiście jest pokazana na zdjęciu. Coś przewożą, jakieś rzeczy do naszej starej wioski, ale ja nie wiem jakie. Patrzcie, oko wielko.
Dawaj, Patrycja, jedziemy, jedziemy.
Jedziemy,
Jedzie Alek,
Nie ociągaj się.
jedziemy!
jedzie Patty, ale oni coś przewożą i mi nic o tym nie powiedzieli. Dokąd oni jadą? Do naszej wioski. Ale z jakimi rzeczami ja nie wiem. Dlatego się ukrywam krzakiem, zobaczcie.
Patrycja, na prawo tutaj.
O, wjeżdżają do wioski, do centrum naszej wioski.
Tak jest, już skręcamy.
Słuchajcie, przeprowadziliśmy się wczoraj do naszej starej wioski. I oni wjeżdżają z wielkimi ciężarówkami, ale po co? Co oni przewożą i dlaczego to jest ciekawe? Oni wjechali właśnie do centrum, do środka naszej wioski. Tutaj jest wieża i tutaj mieszkamy my. Czekajcie, szybko przebiegnę sobie. Szybko przebiegam, <laughs> krzak przebiega przez ulicę. <laughs> Ja się ukrywam w krzaku i tutaj jestem, zobaczcie, teraz odkryję się, patrzcie, o, tu jestem, siemanko. Teraz nie ma mnie? Jestem. Nie ma? Jestem. <laughs> Tak się ukrywam właśnie, fajną mam kryjówkę, nie? I dlatego jak udaję krzaka, to oni mnie nie widzą. No i patrzcie, wróciliśmy do naszej starej wioski i wam pokażę. O, tutaj jesteśmy z powrotem w naszej wiosce! I ciężarówkami wjechali. O, już ich nie ma, czekaj, gdzie oni poszli, żeby mnie nie zobaczyli. Tutaj jest nasza stara wioska, pamiętacie mój stary dom? Tam jest mój stary dom, tu jest nasza stara wieża i jesteśmy w naszej starej wiosce od 2 dni. Wróciliśmy tutaj z ciekawości, przeprowadziliśmy się ze Smilandii, żeby zobaczyć, co tu się dzieje i tak dalej. A teraz moi przyjaciele coś przywożą. Dlaczego oni przywożą coś wielkiego ciężarówkami? Ja nie wiem. Chodźmy zobaczyć znowu na ulicę, bo oni jeżdżą.
Patty, jedziesz za mną?
Jadę, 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 trzymam się za tobą.
Ej, oni znowu jadą, czekaj, bo ich nie widzę. Czekajcie, podejdźmy, szybko, szybko idę.
Okej, okej, tylko nie wysyp tego, bo to ważne jest bardzo.
No, ty tak samo uważaj.
Patrz, jedzie znowu, jedzie znowu, zobaczcie, z czymś wielkim, jakieś wielkie gabaryty.
Co jest? Co oni przewożą na ta paczce? Patrzcie, jedzie Alek, jaką wielką. Co on tam ma? Ziemię? Ale po co tyle ziemi? Co jest? Nawet Patty przewozi, patrzcie. Patty też jedzie pomarańczowym autkiem. A ja tam nie widzę, co ona ma i nie widzę, co jest w środku. Dobra, oni przewożą co chwilę jakieś rzeczy, ale po co tyle dirta, po co tyle rzeczy?
Na prawo znowu.
Ja tego w ogóle nie wiem, ty. Wiecie co? Ja sobie pomyślałem, żeby zrobić na nich pułapkę. Żebyśmy może coś zrobili i się dowiedzieli, co oni przewożą. Słuchajcie, tutaj mamy sklep, ja szybko sobie przebiegnę. <laughs> Krzak biegnie po ulicy XD. Tutaj mamy sklep, zobaczcie na to. Różne rzeczy. To jest sklep wiedźmy. Tutaj właśnie miała kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, wiedźma sklep i sprzedawała różne rzeczy. Nawet kasa fiskalna została, patrzcie, nawet komputer, telefon został do wiedźmy. <laughs> Tylko do jej nie dzwońcie. Nie dzwońcie do wiedźmy jak coś. Tam nic nie widzieliście. Tu nawet książka i została ona kiedyś nam... Patrz! Ona nas wpisywała na zeszyt, patrzcie! Normalnie, ale jazda! Normalnie jesteśmy na zeszycie. I tutaj ona nas wpisywała, jak kasy nam brakowało, nie? To my braliśmy na kreskę, wiecie. <laughs> Ale jazda, ty! Nie spodziewałem się. Kreska SmileSlow 50 tego emeraldów plus 10 SmileSlow kości. Co? Ja sam, ej, tu mnie wpisała najbardziej, to ja jestem winny. <laughs> O nie, no masakra. A ja teraz tego nie oddam, bo ja nie mam. Dobra, słuchajcie, tu jestem na kresce, ale dobrze wiedźmy nie ma. Mamy tutaj TNT, patrzcie, jakieś różne rzeczy tutaj mamy, możemy sobie zabrać.
Dawaj, Patrycja, musimy przyspieszyć tempo.
Mamy też to. O, mamy tutaj do kopania, patrzcie, mamy TNT, mamy kilofa.
Raz, dwa, trzy, dawaj, dawaj.
A coś oni jadą? Czekaj, czekaj, czym oni jadą?
Ej, co mnie wyprzedzasz?
Ej, gdzieś oni jadą.
My się spieszymy!
Szybko, muszę się ukryć, muszę się ukryć.
No wiem, ale mnie nie wyprzedza, ja prowadzę ruchem.
Czekaj, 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 jadą. Jo! Jedzie wielkim busem! O, Patty jedzie, co jest? Patty jedzie! Minecraft Movies Emerge. Co to jest? Ej, czym oni jeżdżą coraz to więcej lol rzeczy? Jaka ciężarówka wielka niebieska? I tam były jakieś pudła, skrzynki? Ale co w środku w tym jest? I dlaczego oni to wszystko zwożą do naszej starej wioski? To jest mega ciekawe. Musimy się tego dowiedzieć. Ej, co jest grane? Czemu ja... Ej, halo, co się stało z moim skinem? O, dobra, jestem. <laughs> Mój skin się stał przez przypadek czarny. Dobra, a teraz mogę się też zamienić w ogóle. O, patrzcie, w skrzynkę też mogę być w skrzynce schowany, widzicie? Normalnie do skrzynki do środka mogę wejść. Mam takie fajne, różne skrytki. Patrzcie, na jaki wpadłem pomysł. Teraz będę koszem na śmieci. Ukrywam się w koszu. Jaki o śmietnik dosłownie. <laughs> Ej, to będzie genialne. Jestem dosłownie śmietnikiem na ulicy. Tutaj nikt mnie dosłownie nie podgląda, tak się odwrócę. Czekajcie, jedzie ktoś. Jedzie Alek, jedzie Alek, jedzie Alek.
No, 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 no.
O, teraz jako kosz na śmieci będę mógł skumnąć. Patrzcie, jedzie sobie drogą, patrzcie. On się nie spodziewa, ja jestem koszem.
Tu, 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 tu.
<laughs> Ja mocno. Ej, patrzymy, co ma w skrzynkach. Ile ma skrzynek? Mnóstwo skrzynek on ma. On jedzie, teraz patrzymy. Złoto on ma! Ej, bierzemy mu złoto.
Ale jedzie mój traktorek.
On ma dużo złota, on ma złoto! Patrzcie, ile w środku. Ej, skrzynki mi się zamykają, bo on odjeżdża, mi się zamyka to. Ile ma złota? Ej, wziąłem złoto, ale wszystkiego nie zdążyłem. Dobra, odjeżdża.
Co mi się zacięło, traktor, jedź.
Odjeżdża, patrzcie, on już nie już nie mogę, odjechał. Dobra, jestem koszem, nie mogę się ruszyć, żeby mnie nie zobaczył. Ej, wziąłem 9 sztabek złota, patrzcie. Ej, złoto mam normalnie. <laughs> Ale Ukradłem mu 9 sztabek złota. Ej, on miał tego więcej, on przewoził złoto. Ale skąd oni mają tyle złota? Skąd oni mają tyle rzeczy? I czemu oni to wszystko przywożą do naszej starej wioski? Ciekawe. Dobra, on przewozi i ja mam pewien plan. Wiecie co? Zrobimy pułapkę na środku drogi. Zróbmy pułapkę w ziemi, że jak on będzie przewoził, to wszystko ukradniemy. Ej, to będzie genialne. A czekajcie, on tam ma dalej nastawione. On ma tam więcej rzeczy, patrzcie na to. On będzie przywoził kolejne rzeczy. A tam stoi Patty, nie wiem, czy go widzicie, ja tam widzę. Ej, on będzie miał jeszcze więcej rzeczy. Dobra, musimy... Czekaj, podejdę zobaczyć to z bliska. O, kosz na śmieci idzie. <laughs> Może w krzaka się zamienię. O, może bardziej krzakiem będę, co? O, czekajcie, będę krzakiem. O, krzak biegnie, krzak biegnie. Idę, idę, idę. <gasps> Ile on ma tutaj? Patrzcie, tam Patty stoi, żeby mnie tylko nie zobaczyli. Patrzcie, jak krzakiem się zbliżam powoli. Jo, ile on ma tego? On to będzie wszystko woził do wioski. Dobra, wiecie co? Musimy zrobić teraz pułapkę. Będzie genialna pułapka. Zrobię pułapkę w ulicy. To będzie 300 IQ. Teraz oglądajcie do samego końca. Chodźmy sobie podejść do ulicy. I tutaj zrobimy taką mega pułapkę, ale jeszcze mam jakiś dynamit. Co to jest? Czekaj, ja mam jeszcze w ręku coś takiego. Czekajcie, chodźmy tutaj za ten budynek się skryć, żeby mnie nie widzieli. Dobra, będę tutaj elegancko. Teraz ściągnę te liście. Okej, ściągnąłem, teraz jestem sam. Ej, czekajcie, mam w ręku coś od wiedźmy, wziąłem. Jakiś dynamit? Co to jest? I to też tak samo mam tutaj, patrzcie. Wziąłem różne jakieś rzeczy. Uuu, tu są dynamity? Tak pisze Mining Church. Ej, spróbujmy to, zobaczmy, co to robi. Uwaga, dajmy to. <gasps> Możemy zdetonować! Ej, i byśmy to zrobili na drodze, to jest 300 IQ. Patrzcie na to, możemy zrobić length, ok. I dajmy teraz 7-8 sekund. Detonate. Ej, patrzcie, zabezpieczone! Odlicza! Odlicza! Aaaa, odlicza, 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 odlicza. Patrzymy. Odlicza teraz. Wow, wybuchło! Ej, to jest genialne! W ten sposób... O, ale wykopało dziurę. W ten sposób możemy wykopać jakąś wielką dziurę i zdobyć, obkraść Alka i Patty. Może będę miał ich bogactwo, to byłoby kozackie. A zobaczmy, co to robi. Tu mamy jakieś większe. Wow. Odpalamy to. Zobaczymy, co to zrobi, co? Uwaga, detonate. Boom. Odpalamy, odpalamy teraz coś. <gasps> Coś większego, coś większego! Coś większego! Patrzymy teraz. Uwaga, uwaga, uwaga i... Wow! Wow! Ej, dobra, to jest kozackie. Ej, to wykorzystamy na ulicy jako detonator. Dobra, mam dwie pułapki świetne do wymyślenia. Zrobię jedną ze szkła. A czekaj, a co to jest jeszcze to? Czekajcie, co to jest? Do kopania w asfalcie, patrzcie, genialne rzeczy. Mogę kopać kilka boków naraz! 300 IQ! Ej, dobra, wykopmy to, zróbmy to, widzowie, zróbmy to. To może się uda. Okej, zróbmy, oni jeszcze nie jadą? Nie, nie jadą, dobra, świetny pomysł. Zróbmy to w tym miejscu. Kopmy, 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 kopmy. Kopię, kopię dziurę, kopię dziurę, dobra. I teraz dam szkło do góry. A nie, nie mam szkła.
O nie, muszę wyjść, muszę wyjść, czekajcie. Muszę znaleźć jakieś rzeczy. Chodźmy do wiedźmy, może tam będą. Czekajcie, muszę wyjść szybko. Okej, żeby to było bardziej... Może tu coś będzie? Tu nic nie, tutaj jest krzesiwo, to nie. A tutaj... O, jest szkło! Jest szkło, czarne szkło, to właśnie o tym mówiłem. Dobra, wiedźma zawsze takie rzeczy miała. Chodźmy teraz to, dobra, przekopmy sobie, wrócimy z powrotem łopatą. Dobra, wracamy, wracamy. I teraz dajmy szkło, uwaga. Pum, pum, i to będzie jako droga udawana. A ja będę w środku, 300 IQ, patrz na to. I zdetonuję. I wszystko wpadnie do środka. <laughs> Ej, a mogę to przylepić sobie na górę? Czekajcie, spróbujmy przylepić to na górę. Czy to wypali? Czy to wypali dynamit? Uwaga. Mogę przylepić na górę! 300 IQ, uwaga, wysadźmy teraz. Czekaj, teraz dajmy delete, uwaga. Detonate. Uwaga, detonate, detonujcie się, detonuje się. Dobra, teraz patrzymy, patrzymy, patrzymy. I... Uwaga, uwaga! Pum! 300 IQ! I w ten sposób zrobi się dziura w drodze! W dziura w drodze się zrobi, patrzcie, mogę teraz ten wyjść, widzicie? Dziura się zrobi w drodze i wszystko ukradnę od Alka i Patty. Ej, i w ten sposób obrobimy wszystko, całą ciężarówkę diamentów, złota, wszystkiego. Znaczy nie wiem, czy mają diamenty, ale wszystko. 300 IQ, co ja teraz wymyśliłem, ja w szoku sam jestem. <laughs> Dobra, genialne to, zróbmy to w takim razie. Dajmy teraz tak, przekopmy sobie tutaj na dół. Weźmy, dajmy szkło, okej, robimy pułapkę naszą, szkło dajemy. Teraz dajmy tu, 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 dobra, elegancko. Pięknie, i teraz weźmy to, przekopmy. Dobra, robimy mining, kopiemy teraz pod dołem. Mam takie fajne urządzenie, że kopię to, patrzcie. Kopiemy kamień. Pum, pum, wykopujemy, kopiemy, kopiemy tunel, kopiemy tunel, patrzcie. Kopiemy dalej, wykopię tunel fajny pod drogą. Uuu, ej, mocne. Ej, co to za zejście jest, lul? Co to? A nie, myślałem. Dobra, myślałem, że jakieś tunele są, ale tutaj nie ma, dobra. Wszystko zamurowane, kopiemy, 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 kopiemy. Cały tunel pod tym. Ej, możemy jeszcze wykopać do góry. Możemy wykopać jeszcze więcej. Czekaj, może wykopiemy tutaj, dobra. Elegancko. Zrobiłem sobie tunel i teraz, żebyśmy mogli wyjść. Czekaj, wyjdziemy szybko. Czu, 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 czu. Wychodzimy, zobaczyć, jak to będzie z góry prezentowało się. Okej, to rozwalamy, dobra. Szybko, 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 szybko. Wychodzimy, teraz to wykopmy. Czekajcie, muszę wyjść, wykopać, żeby oni tu tego nie zobaczyli. Zakrywamy to czarnym szkłem, patrzcie. O, i normalnie jak droga wygląda, patrzcie. Nie widać prawie, widzicie? Ej, tego nie widać, serio. To jest normalnie jak droga, patrz. Szu. Jak się przejedzie, to oni tego nie zobaczą. Ha, genialne, dobra. I słuchajcie, w ten sposób tutaj mogę zdetonować. Wszystko wpadnie mi do dziury, wszystko mi wpadnie do środka. Dobra, ale zróbmy troszeczkę większą dziurę. Może zróbmy ją, może zróbmy ją tutaj bardziej. O, dobra, tutaj dajmy teraz, przekopmy sobie w dół. Bum, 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 bum. Okej, przekopujemy. Tu jeszcze z tej strony dajmy sobie elegancko. Teraz wejdźmy sobie tutaj szkło, teraz dajmy. Jedno szkło, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Dobra, tutaj dajemy więcej tego szkła, ale ja zrobiłem genialny teraz plan, będę miał. I damy dynamity i podłożę, patrzcie. Jeden, drugi I dynamitami to wysadzimy. Dobra, ej, i to wszystko wpadnie do środka, tak powinno raczej być, nie? Dobra, plan mamy idealny, tak jest, na środku. Dobra, i teraz będziemy czekać, teraz czekajcie. W takim razie czekamy, aż on podjedzie, tylko żeby miał wgląd. Może sobie weźmy, wykopmy jeszcze, czekaj, żeby mógł wyjść. Musimy mieć wejście i wyjście. Zrobię taki tunel, żeby wejść na górę, wiecie? Potrzebne mi, żeby wejść na górę. Czekaj, muszę zrobić takie schodki sobie. Czekaj, tutaj przekopiemy sobie, żeby wyjść też, możliwość wyjścia. To jest najważniejsze, nie? Żebym mógł też z tego wyjść. Czekaj, przekopię tą ziemię. To będą takie schodki, że tutaj możemy sobie wyjść i wejść, nie? O, tutaj i teraz zasuwamy do góry. Tu będzie teraz do góry, tak? To musimy wykopać sobie. Teraz tu się wspinamy. No, tu daj, czekaj, tutaj tak damy. O, tutaj damy teraz ziemię. Teraz tu kopiemy. Muszę wyjść na górę. Czekaj, gdzie ja wyjdę? Pod wiedźmą wyjdę. Ej, dobra, genialne, tutaj wyjdę. Patrzcie, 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 patrzcie. Dobra, tutaj będę wychodził. O, mam fajne wejście i wyjście, tego nie zobaczą. Ha! Dobra, idealne, kozackie. Tutaj sobie dajmy tak. Patrz, schodzimy na dół. Pu, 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 pu. Schodzimy sobie szybciutko na dół i w ten sposób jesteśmy pod dołem, tutaj pod ulicą. Dobra, mam wyjście i wejście, jest tunel. Chodźmy, zobaczmy, czy oni już jadą. Dobra, chodźmy, dynamity są przygotowane, są przygotowane. A, jeszcze na ile ustawiamy? Ile ustawiamy tutaj? 5 sekund, dobra, dajmy 3 sekundy. Tutaj też dajmy 3 sekundy. Jak on będzie jechał? Może, co? Dobra, dajmy teraz 4 sekundy, tutaj damy też, albo 3, 4. Dobra, zróbmy coś takiego. Okej, coś takiego, dobra, idealnie. Teraz idziemy na górę, zobaczmy, czy on jedzie, czy on nadjeżdża. <laughs> Przebierzmy się w krzaka teraz, czekajcie, bum, okej, jestem krzakiem. Będę teraz stał, patrzymy, czy on jedzie, czy nie. O, jedzie, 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 z daleka widzę, ale jedzie bardzo powoli, to jest bardzo długie, jest sobie jeszcze gwizda, słyszycie go?
La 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 la.
Jedzie. Dobra, mój plan jest taki.
I ty sobie.
Tutaj na środku mamy, on musi idealnie na środku jechać takim pasem. On jedzie na środku? Czekaj.
Ten traktor nie wytrzymuje, to on za ciężkie jest. Jezu.
Dobra, dobra, jedzie idealnie, idealnie jedzie. Dobra, środkiem, pięknie, pięknie.
A mówiłem, żeby mniej tych skrzynek wziąć.
Ja, ile skrzynek, on jeszcze gada, ile skrzynek. Ja, dobra, jedzie, jedzie bez Patty, więc super, Patty tego nie będzie widziała. Patrzcie, ile skrzynek jest, mnóstwo. Dobra, dobra, szybko, schodzimy na dół, schodzimy na dół, schodzimy na dół.
Ja nawet nie wiem, ile tu skrzynek jest. Po co ja to ogóle wiozę?
<laughs> Idziemy, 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 idziemy i zaraz walniemy dynamitem. <laughs> Ale dobra, to będzie, czekamy tylko jak on przyjedzie. Dobra, czekamy, czekamy.
Dobra, jestem na pasach.
Kliknijcie, widzowie, łapeczkę w górę, pamiętajcie i subskrybujcie kanał z dzwonkiem, walnijcie też subika mocnego. I też fajnie na sklep możecie wejść, fajne skarpetki też mam. Jedzie, patrzcie, widzę, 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 idealnie jedzie, idealnie jedzie, idealnie jedzie, idealnie, dobra, pięknie. Idealnie, idealnie, dobrze, dobrze, uwaga, odpalamy.
Mam się spać chcę.
Dobra, odpalamy teraz, Donate, on tego nie powinien usłyszeć poważnie. Dobra, uwaga, odpalamy, odpalamy. Dobra, dobra, ładuje się, ładuje się. Wybuchnie, 3, jest, jest! <laughs> Jest, udało się! Mamy to, udało się, to jest genialne 300 IQ! Patrzcie, mam skrzynki i w środku ile diamentów! Co jest? Ile diamentów? Tutaj jeszcze więcej, tutaj, patrzcie na to! Jeszcze więcej! Ile diamentów, jestem bogaty! Szybko, zamurujmy teraz to szkłem, zamurujmy to szkłem, jakby się nic nie stało, patrzcie, murujemy szkłem, murujemy szkłem. Ja! Ale 300 IQ, co ja zrobiłem pod drogą, normalnie ukradłem. <laughs> I patrzcie, szybko zamurujemy drogę, żeby tego nie widział. Tutaj dajmy teraz, tutaj dajmy teraz, tu, dobra, elegancko, tutaj, teraz. Jeszcze więcej, szybko, okej. Tam jeszcze jedno jest, o, jedno jeszcze zawisło, jeszcze jedno zawisło. Muszę to ściągnąć, muszę to ściągnąć, szybko, szybko, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Może się uda, może się uda. O, dawaj jeszcze jedno, jeszcze jedno, dawaj jeszcze jedno. Jeszcze może spadnij, spadnij, ty mały diable, ty. No spadnij, ty, no nie chcę spaść, no kurde blade. No serio? No dawaj, dawaj, dawaj. O nie, to jest przyczepione tam, dobra, lepiej nie, jednak lepiej nie. Szybko, daj, zamurujmy, zamurujmy. Dobra, już tego to nie spadnie, to nie spadnie, to a tyle mi wystarczy. Szybko murujemy, żeby tylko tego Alek nie zobaczył, bo ukradłem. Dobra, elegancko zamurowałem, jest, mamy to, mamy, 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 genialne, udało się. I zamurowałem szybko właśnie ulicę i zdobyliśmy, wszystkie diamenty są nasze. Ukradliśmy, udało się. Plan był genialny, jestem bogaty. Wszystkie rzeczy ich moje są. Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? Widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.